Guten Morgen. Dzień dobry. W dzisiejszej trzeciej lekcji rozwiniemy Twoje umiejętności językowe, koncentrując się na opisie podróży i używaniu zwrotów związanych z różnymi środkami transportu. Zapraszam. Część pierwsza. W podróży. Ich reise nach. Podróżuję do. Wie komme ich zum? Jak dojść, dojechać do. Der Bahnhof. Dworzec kolejowy. Die Haltestelle. Przystanek. Der Flughafen. Lotnisko. Das Hotel. Hotel. Część druga. Środki transportu. Das Auto. Samochód. Der Zug. Pociąg. Die U-Bahn. Metro. Das Flugzeug. Samolot. Das Fahrrad. Rower. Der Bus. Autobus. Das Taxi. Taksi. Das Schiff. Statek. Część trzecia. Przydatne zwroty. Wann fährt der Zug ab? Kiedy odjeżdża pociąg? Wo ist die nächste U-Bahn-Station? Gdzie jest najbliższa stacja metra? Wie viel kostet die Fahrkarte? Ile kosztuje bilet? Ich möchte ein Ticket nach. Chciałbym bilet do. Wie lange dauert die Fahrt? Jak długo trwa podróż? I dodatkowe słówka. Stadtmitte. Centrum miasta. Landstraße. Droga krajowa. Kreuzung. Skrzyżowanie. Die Richtung. Kierunek. Tankstelle. Stacja benzynowa. Teraz, gdy opanowałeś zwroty związane z podróżami i środkami transportu, jesteś gotów na każdą podróż. Gute Reise. Dobrej podróży. Pamiętaj, że jeśli zasubskrybujesz kanał, to nie przegapisz kolejnej lekcji.